<laughs> Dobrze, wiesz co, ja zacznę od swojego pierwszego pytania. <clears throat> I moje pierwsze pytanie jest takie, wiesz, wszystko się zmienia, idziemy do przodu, kultura się zmienia, globalizacja i tak dalej, więc pewnie te wszystkie współczynniki też ulegają zmianie.
Mhm.
I teraz pytanie jest, jeśli te badania były robione, nie wiem, w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, jak bardzo są one aktualne, nie? I tego tutaj myślę, że jest duże ryzyko, nie?
Nawet nie, niestety z głowy nie powiem liczb, natomiast jest, bo ogólnie Hofstede zrobił je w siedemdziesiątych, osiemdziesiątych latach, natomiast one jakby były troszeczkę prekursorem tego, co się działo później. I ludzie, następni naukowcy w następnych latach brali te same zestawy pytań i badali to, naraz nie jestem w stanie powiedzieć co ile lat, ale replikowali te badania w czasie. I to, co odnaleźli, to to, że mm, takie rzeczy jak na przykład P D I idzie bardziej w stronie niskiego, w sensie wszystkie państwa idą bardziej w stronę niższego, czyli jakby zmniejsza się P D I, idzie w lewą stronę. Jeżeli chodzi o niepewność, to samo. Natomiast to, czego, co się nie zmienia w tych badaniach, to jest to, jaka jest różnica pomiędzy państwami, czyli oni idą jakby równo. Cały czas idą w lewo, bo, znaczy w tym przypadku w lewo, prawda? Odpowiadając jeszcze na twoje pytanie, czy jest to aktualne, fajnym badaniem, które jest, ma większą próbkę i które może odpowiedzieć na twoje pytanie, jest, to się nazywa World Value Survey, które jest robione cyklicznie co pięć albo już dziesięć lat, już nie pamiętam, przez profesjonalną organizację, przez profesjonalnych ludzi i uwaga, tam nawet pytania waliduje się osobiście, czyli nie ma czegoś takiego, że wysyłasz survey i dostajesz dziesięć tysięcy od-, odpowiedzi, tylko te badania odpowiadają, jakby odbywają się fizycznie i tamte wnioski są bardzo podobne. Co prawda wymiary kulturowe wyekstraktowane z tej, z tej, z tej ankiety są inne, ale są też zbi-, jakby zbieżne, niezbieżne, tylko korelacje pomiędzy tymi z Hofstedego a z tymi z World Value Survey dalej istnieją, więc po prostu je inaczej nazwano.